Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Maciej Dąbrowski, jestem inżynierem w firmie DLink Polska. Dzisiaj chcieliśmy Państwu zaprezentować nasz najnowszy produkt, mianowicie zestaw D W P dziesięć dziesięć K T. Spotykamy się w centrum Warszawy po to, żeby pokazać właściwości tego zestawu, mianowicie jego możliwość do obsługi połączenia pięć G z operatorem mobilnym. Zestaw jest właśnie dedykowany do tego typu rozwiązania, czyli wspiera technologię pięć G, wspiera oczywiście również technologię L T E, a więc montujemy go tam, gdzie mamy dostęp do tego typu dostępu do internetu. Zestaw składa się z dwóch urządzeń, modemu zewnętrznego i routera wewnętrznego, co pozwala nam na osiągnięcie zdecydowanie lepszych, e, lepszych prędkości i lepszej stabilności internetu, aniżeli standardowe routery domowe, które montujemy sobie gdzieś tam w mieszkaniach i wkładamy do nich karty SIM. Oczywiście e, sam zestaw również zapewni nam dużo lepsze, e, dużo lepsze prędkości internetu i dużo bardziej stabilny internet niż nasz telefon komórkowy, a więc dedykujemy go tym z Państwa, którzy chcieliby właśnie korzystać z technologii internetu mobilnego jako głównego dostępu do internetu w dowolnej lokalizacji, w której po prostu ten sygnał od dostawcy internetowego będzie do Państwa docierał. Jakie to są lokalizacje? No, chociażby pierwsza to taka jak dzisiaj nasza, czyli centrum miasta, e, czyli miejsce, w którym zależy nam na silnym, szybkim i stabilnym internecie. E, zazwyczaj korzystamy z internetu kablowego, natomiast tak jak mówię, pięć G to jest przyszłość, e, niedaleka przyszłość i wydaje mi się, że będzie to główne źródło internetu właśnie w takich przestrzeniach miejskich, a jeśli główne, no to warto, żeby było szybkie i stabilne. Kolejne zastosowania, chyba też dosyć, wydaje nam się, duża grupa docelowa, to, to użytkownicy, którzy w tym momencie nie mogą korzystać z, z dobrej jakości internetu, ponieważ nie ma w tym miejscu, w którym chcieliby z niej korzystać, odpowiedniej infrastruktury. Mam tutaj na myśli brak, nie wiem, światłowodu czy ofert internetowych dostawców po prostu kablowych. Montujemy sobie taki zestaw i nie przejmujemy się tym, że, że takiej infrastruktury nie ma, tak? Czyli wszelkiego rodzaju domy jednorodzinne gdzieś tam na obrzeżach miast, domki letniskowe, działki, kempingi, nie wiem, łodzie, transport mobilny, tak? Czyli jakieś autokary, busy, no wszędzie tam, gdzie po prostu albo się przemieszczamy, albo nie mamy możliwości dostępu do internetu ze standardowego źródła kablowego. Instalujemy sobie ten zestaw i tak jak powiedziałem, uzyskujemy naprawdę bardzo szybki, stabilny internet, porównywalny albo dużo szybszy niż normalny internet kablowy. Z czego składa się zestaw? Zestaw składa się z dwóch urządzeń. Pierwszym urządzeniem jest modem zewnętrzny D W P dziesięć dziesięć. Jest to jednostka zewnętrzna, do której wkładamy kartę SIM, instalujemy ją sobie gdzieś na zewnątrz, czyli na jakimś maszcie, na ścianie, na dachu budynku. Mamy tutaj dedykowane elementy montażowe dołożone do zestawu, także nie musimy się przejmować, że coś trzeba jeszcze gdzieś tam dokupić. Całość Elementy w tym zestawie pozwalają nam na zainstalowanie tej anteny w dowolnym miejscu. Sama charakterystyka. Cztery anteny wewnętrzne, anteny pięć G L T E wspierające wszystkie częstotliwości radiowe z technologii pięć G i L T E. Mamy tutaj zasilanie P O E, a więc możliwość zasilania tego modemu z bezpośrednio z kabla R J czterdzieści pięć, z kabla ethernetowego R J czterdzieści pięć, więc nie przejmujemy się tym, że nie mamy gdzieś tam dostępu do gniazdka elektrycznego na zewnątrz, czy musimy szukać gdzieś takiej infrastruktury elektrycznej. Nie, tego robić nie musimy. My dokładamy do zestawu dziesięciometrowy kabel ethernetowy i dedykowany power injector, czyli dzięki temu zestawowi wychodzimy sobie gdzieś z tym modemem na zewnątrz, ciągniemy dziesięciometrowy kabel, podłączamy go do power injectora i nic więcej, jeśli chodzi o zasilanie, nas nie interesuje. Oczywiście sam kabel możemy również wymienić, możemy użyć kabla maksymalnie do stu metrów. Power injector również możemy zastąpić na przykład jakimś przełącznikiem P O E, jeśli już mamy takowy w naszej lokalizacji i możemy, tak jak powiedziałem, ten dystans instalacyjny rozszerzyć do stu metrów, także w zasadzie bardzo elastyczny, niczym nieograniczony możliwość monta- montażu. Jeśli chodzi o sam modem, druga bardzo istotna cecha, oczywiście jest on odporny na wszystkie warunki atmosferyczne, wszystkie mam tutaj na myśli deszcz, wiatr, wysoką, niską temperaturę, a więc wisi nam, czy, czy jest zamontowany gdzieś cały rok, nie przejmujemy się tym, że, że jakieś warunki atmosferyczne mogą go uszkodzić. Kolejny element tego zestawu, e, najważniejszy drugi, to jest wewnętrzny router domowy, router M piętnaście I D U. Taka bardzo ładna, minimalistyczna kostka, która gdzieś postawiona na, na szafce w naszym domu zapewnia nam dostęp do sieci bezprzewodowej e, w najnowszej technologii Wi-Fi sześć. E, Prędkość internetu przez, przez e, to połączenie bezprzewodowe do tysiąca dwustu megabitów w standardzie pięć gigaherców, trzysta megabitów w standardzie dwa i cztery gigaherca. Modem router wspiera oczywiście najnowszy standard szyfrowania W P A trzy, sieć dla gości, serwer V P N-owy, kontrolę rodzicielską, czyli wszystko to, co nowoczesny router domowy powinien posiadać. No i trzecia, najistotniejsza, trzeci najistotniejszy element zestawu to jest aplikacja mobilna o nazwie D-Link Falcon, która służy nam po pierwsze do zainstalowania całego zestawu. Sama instalacja jest prosta, do wykonania oczywiście samodzielnie przez, przez użytkownika tego zestawu. Nie musimy tutaj wzywać żadnego technika, instalatora, kogoś, kto nam, kto nam pomoże cały zestaw zainstalować. Robimy to samodzielnie, właśnie z wykorzystaniem dedykowanej instalacji, aplikacji mobilnej. Podłączamy zestaw, po, pobieramy aplikację i rozpoczynamy proces instalacji, wciskając po prostu kolejne kroki instalacyjne i wykonując pojawiające się na ekranie instrukcje. Po instalacji zestawu aplikacja pozwala nam również na całkowite zarządzanie i monitorowanie pracy naszego zestawu.
Oczywiście w czasie rzeczywistym aplikacja posiada darmowe konto w chmurze, czyli konto cloud, jest oczywiście w języku polskim, także z dowolnego miejsca z dostępem do internetu przy wykorzystaniu naszego telefonu komórkowego jesteśmy w stanie tym zestawem zarządzać i monitorować jego pracę. A co możemy robić? Możemy chociażby sprawdzać zużycie danych komórkowych w, w naszym modemie. Możemy ustawiać sobie progi, po których przekroczeniu będziemy informowani o zużyciu takiej ilości danych. Otrzymujemy S M S-y z taką informacją na podany numer telefonu. Mamy możliwość konfiguracji sieci bezprzewodowej, mamy możliwość konfiguracji tej kontroli rodzicielskiej, o której powiedziałem, czyli możemy sobie ograniczać dostęp do internetu, nie wiem, dla naszych dzieci czy dla użytkowników naszej sieci, ograniczać im dostęp do konkretnych stron internetowych. Także w pełni, w pełni zarządzać całym naszym domowym czy, czy biurowym internetem z po prostu prostej aplikacji mobilnej z dowolnego miejsca, w którym jesteśmy. Kolejna bardzo ważna cecha tego routera to jest funkcja mesh, a więc on nam pozwala na rozbudowę naszej sieci bezprzewodowej do pięciuset metrów kwadratowych. Tak, tak tutaj to mniej więcej jest szacowane, po prostu dokładając kolejne kostki do takiego naszego startowego zestawu. Kupujemy sobie kolejny, samą już tą wewnętrzną kostkę M piętnaście, podłączamy ją w dowolnej lokalizacji w naszym mieszkaniu, apartamencie, w domu, włączamy aplikację i wykonując kolejne kroki dodajemy tą kostkę. One łączą się ze sobą bezprzewodowo i rozszerzają nam po prostu zasięg naszej sieci bezprzewodowej o kolejne obszary. My jako użytkownicy nie widzimy tego w taki sposób, że mamy jakieś inne nazwy sieci, musimy gdzieś tam się przełączać, podawać nowe hasło. Nie, to jest jedna zunifikowana sieć z jedną nazwą, a my chodząc sobie po takiej przestrzeni przełączamy się pomiędzy kolejnymi kostkami z tego zestawu i tak jak powiedziałem, czy to piętra, czy, czy duża przestrzeń na jednej płaszczyźnie jest pokryta silnym, bezprzewodowym sygnałem Wi-Fi. To są chyba takie najważniejsze cechy zestawu, jeśli chodzi o, o jego właściwości takie sprzętowo-programowe. Natomiast teraz zainstalujemy sobie ten zestaw w tej lokalizacji, w której znajdujemy się teraz i pokażemy Państwu, jakie prędkości internetu osiągamy w tego typu lokalizacji, czyli tak jak powiedziałem, w centrum Warszawy, w silnie zabudowanym terenie, w którym mamy wiele zakłóceń, bardzo wielu użytkowników e, usług mobilnych podłączonych do danego nadajnika, a mimo to prędkości osiągane powinny być i, i, i są naprawdę bardzo duże i, i dużo lepsze aniżeli taki standardowy internet domowy z kabla, który najczęściej e, kupujemy sobie właśnie gdzieś, podpisując umowę z dostawcą internetowym. Także zabieramy się do instalacji i zaraz widzimy się ponownie. Dobrze, jesteśmy już po instalacji całego zestawu. Modem został podłączony na zewnątrz, na balkonie, e, ukierunkowany w stronę najbliższego nadajnika pięć G. E, Następnie kablem ethernetowym został podłączony do Power Injectora, zasilany jest z Power Injectora.
Router M piętnaście również podłączony do tego samego Power Injectora, do wejścia LAN, no i zasilany już standardowo z gniazdka elektrycznego w naszym mieszkaniu. Jakość połączenia bardzo dobra, diody na modemie zewnętrznym sygnalizują nam, że jest to połączenie pięć G, bardzo dobrej, o bardzo dobrej sile sygnału, także możemy chyba teraz przejść do testu połączenia i zobaczyć, jak w tym trudnym, w trudnym środowisku, czyli w centrum miasta, bardzo duża gęsta zabudowa, wysoka, bardzo duża ilość klientów połączona do nadajnika radiowego. Zobaczymy, jak w tym trudnym środowisku sprawdza się nasze urządzenie i jakie prędkości uda nam się osiągnąć. Uruchamiam mój telefon. Na początek pokazuję Państwu, że telefon jest połączony z siecią bezprzewodową modemu routera M piętnaście, nazwa M piętnaście dziewięć C F siedem. Taka jest domyślna nazwa tego akurat egzemplarza. Uruchamiam aplikację Speed Test, no i dokonujemy pomiaru prędkości. Rozpoczynam test, no i zobaczymy, jakie prędkości nam uda się osiągnąć. No, widać, że urządzenie, mój telefon połączony do Wi-Fi uzyskuje prędkość powyżej trzystu megabitów w tym momencie, także jest to naprawdę świetny wynik dla tego typu środowiska, dla tego typu lokalizacji. Na pewno nie bylibyśmy w stanie osiągnąć takiego samego wyniku, nie wiem, bezpośrednio z telefonu bądź ewentualnie z jakiegoś routera wewnętrznego, domowego z kartą SIM. Także daje nam ten zestaw dużą przewagę w takich warunkach i tak jak mówię, jest świetną alternatywą dla takiego standardowego połączenia kablowego. Zachęcamy zatem do testowania, do zakupów i do korzystania z szybkiego internetu pięć G.